Z Ewangelii według świętego Łukasza. Postanowiłem też i ja zbadać dokładnie wszystko od początku i po kolei opisać Ci, dostojny Teofilu, abyś przekonał się o prawdziwości otrzymanego pouczenia. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, jak bardzo ważna jest refleksja w życiu każdego z nas. Zapraszam Was na ten odcinek. Ostatnio, kiedy chodzę po kolędzie, to już niejednokrotnie spotkałem się z, w rozmowach z ludźmi z takim zagadnieniem, że dzisiejszy świat działa bardzo mocno na zasadzie bodziec-reakcja, że nie ma tego etapu przetwarzania, czy to emocji, czy to myśli, czy to poglądów, które, które gdzieś tam są w nas, tylko próbuje się dzisiaj poprzez jakiś bodziec wytwarzać w nas, i to całkiem świadomie, konkretne reakcje emocjonalne, wytwarzać konkretne poglądy, konkretne myśli. I tak jesteśmy trochę sterowani tym wszystkim przez świat. Czasem nam się wydaje, że jesteśmy niezależni, że jesteśmy wolni, ale kiedy się przyjrzymy tak naprawdę temu wszystkiemu, jak to funkcjonuje wokół nas, świat mediów, świat polityki i tak dalej, to się okaże, że jesteśmy naprawdę ciągle manipulowani, ciągle nami sterują i stajemy się takimi marionetkami w rękach świata, tak mówiąc ogólnie. I teraz to słowo dzisiaj, kiedy święty Łukasz przyznaje się do tego, że postawi-, postanowił to wszystko dokładnie od początku zbadać, czyli postanowił poddać refleksji. To jest coś szalenie ważnego, bo, bo wtedy tak naprawdę dzięki refleksji odkrywamy prawdę. Prawdę o świecie, prawdę o Panu Bogu, prawdę o naszym życiu. I nauczmy się czegoś takiego, żeby nie być takimi biernymi odbiorcami bodźców i, i nie dajmy właśnie kierować swoimi reakcjami, tylko spróbujmy to, co do nas dociera, przetwarzać za pomocą naszego rozumu, ale też i takiego namysłu Bożego, żebyśmy zobaczyli też dany fakt, daną, dany bodziec, jakby to nie nazwać, właśnie w kontekście chociażby Słowa Bożego czy nauki Pana Boga. I wtedy będziemy mogli zobaczyć, czy ktoś nami manipuluje, czy nie. I będziemy mogli żyć wtedy w prawdzie i w wolności, takiej świadomej. Kochani, życzę sobie i wam tego z całego serca, żebyśmy nie byli tylko i wyłącznie elementami, które reagują na zasadzie bodziec-reakcja, elementami tego świata, jakimiś trybikami, tylko żebyśmy byli naprawdę świadomi i poddawali wszystko rozważaniu, refleksji, tak abyśmy potrafili widzieć świat w prawdzie.
Błogosławię Wam serca, do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce z Panem Bogiem.